Widziałem, bo mi ktoś wysłał, <laughs> że gościu babie do ryja rozbił jajka, wrzucił dwa jajka jej wrzucił do ryja, wsadził kutasa i kutasem mieszał.
Wiedźmin Geralt?
Słucham.
Słyszałem, że kręcisz się w okolicach Foltestowego dworu, czy to prawda?
Król wynajął mnie, a czyraki się wycina.
Gada jak debil. Kto się śmieje, ten się śmieje ostatni. Giń! I na strzała. <laughs> Jak kurwa poleciał! Odbił napakowanego dryblacza, który jest silny i zgniata orzechy.
Wróciłeś, królu. Mam nadzieję, że nie za późno. Twoje królestwo jest w potrzebie.
Idzie w miejscu.
Królowie nie spóźniają się nigdy.
Połowa miasta stoi w płomieniach. Rynsztoki są pełne krwi. Nie czas na gry słowne, królu. Trzeba działać.
Cholerne utopce. Myślę, że jeżeli rzucę art, to położę topielca na ziemię. Dobiję jednym celnym ciosem. To jest Torus. A to, co mówiłem przed chwilą, to Vernon Roche. Kurwi syn. Dla Temerii zrobię tylko dwie rzeczy. Zjem ogóreczka i wyciągnę miecz. <laughs> Czek nieżywy. Zostawili go tak, patrzcie. Zostawili jakiegoś dziadka i wszyscy stąd poszli. O nie. Może jeszcze to wąsacz? No nie. Aha. A to dobrze. To jakiś plejas. I bardzo dobrze. <laughs> Szukał dziewczyny <laughs> w trakcie wa- walki. <laughs> A wysłał mi pornola. I mówi, że coś tam początek wygląda jak jakaś parodia, jak, jakby to był filmik Gildii Chrząszczy. A ja tam później patrzę, wchodzi gościu w kapeluszu kowboja, cały goły i steczką. I wchodzi do pokoju, gdzie jest baba i druga baba i se macha kutasem. A ja mu podłożyłem głos, ej, latają mi jaja, macham jajami. <laughs> Coś takiego. Jakieś e, e, macham jajami, e, e. <laughs> Ale nie mogę wam tego pokazać. Przypomniał mi się filmik, gdzie facet odbijał piłeczkę do tenisa stołowego swoim Marcinem i tak grał. <laughs> Wyślij mi to, proszę.
A! Kurwa mać! Znowu!
Leż spokojnie, Zygfrydzie.
Znowu przed ostatnią chwalebną bitwą jestem ranny w nogę i nie mogę chodzić! Kurwa!
Nie ruszaj się. Wojska Foltesta zaraz tu będą.
Zbiorę pod
Słucham.
Wiesz co, jeżeli lubisz strzelać z łuku, to po śmierci nie będziesz zwykłym szkieletem, ale dojebanym łucznikiem szkieletem.
Bywaj.
Nie zdziwiłbym się. Nie. <clears throat> Nie zdziwiłbym się, gdybyśmy mieli tutaj gildię złodziei. Dobrze, może powinieneś zabić te wiwerny. Na pewno zasłużyły na śmierć. Jeżeli ich za to nie ukażę, to na pewno wszystkie wiwerny zaczną robić to samo. A i tak yy, chyba... <laughs> Widzieliście tą akcję? Aż się sama zaśmiała. Jakiś gościu tak babę przeruchał, że ma problemy z cipą. Sika przez dwie dziurki. Eee, eee. Tańczy do jakiegoś bitu? Kurwa, jeszcze na skrzata cykał Marcinka. No patrzcie. Co to jest, kurwa? Ale dźwięk. Jakby Maciej Kenobiszka krzyczał z bólu. Eee! Witaj.
Ojej, klient!
Ojej! Ojej, kurwa! Kurwa! Tato, kurwa! Kurwa, tato, klient, kurwa! Ojej! Ojej, kurwa! Kurwa, ojej, ja pierdolę! Tato, ja jebie w chuj! Na kiwi. Jest, znalazłem. Jest usiadł na kiwi i kiwi galeria? Co to jest kiwi galeria? Ojeny, mogę to puścić? A co jeżeli to jakieś pornole? Kiwi Galeria. Czemu to się tak nazywa? Co to jest Kiwi Galeria? Film z dwa tysiące osiemnastego?
Drodzy klienci, zbliża się godzina zamknięcia galerii handlowej. Wypierniczać natychmiast w podskokach, bo zobaczycie, co się znajduje na dnie y, przepaści tego okna. No w sumie znajduje się tam chodnik i spadnięcie stąd chyba nie groziłoby śmiercią.
Kurwa, na sto procent byłem jechowcem. Wiecie dlaczego?
Drodzy klienci, zbliża się godzina zamknięcia galerii handlowej. Wypierniczać natychmiast.
Powiedziałem wypierniczać, a nie wypierdalać. Tak, byłem jechowcem i takie... Ja wyglądałem tak jak jakiś plejas i nie ćwiczyłem, ale byłem chudym szczurem. Byłem żałosny. <laughs> A tu? To jest kiwi. Słuchajcie, ja uważam, że yy, no każdy ma swój gust, ale prawda jest taka, że najlepsze są po prostu i tak wielkie chłopy.
Так дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене. Снова один прогуляюсь без тени. Заливаю лин, поцелуй на шее. Э, э, как.
Ale mam z tego zabawę. Z takim nudnym gościem, co gada gówno. Wodni panowie cykają Marcina.